Cześć! Dzisiaj mamy coś specjalnego. To, że montujemy instalacje gazowe do różnorakich samochodów, to już wiecie. A czy sportowy samochód może jeździć z instalacją gazową? Oczywiście. Renault Megane R S rocznik dwa tysiące dwudziesty, już od teraz z dwa razy tańszym paliwem na pokładzie. Zaczynamy kolejny odcinek. Jeżeli chodzi o temat dzisiejszego odcinka, jest to Renault Megane czwartej generacji i występuje w wersji R S, czyli Renault Sport. Co to oznacza w praktyce? To, że ten samochód ma zdecydowanie lepsze osiągi oraz sportowe zacięcie w postaci chociażby kwestii wizualnych, takie jak wloty powietrza, czarna podsufitka, ale o tym nieco później. Jeżeli chodzi o konkurencję tego modelu, są to samochody takie jak Volkswagen Golf G T I, Ford Focus S T czy też Leon Cupra. Jak się prezentuje Megane R S? Moim zdaniem obłędnie, dynamicznie, agresywnie. Przetłoczenia na masce, reflektory, które również są takie zadziorne. Tutaj, y, światła przeciwmgłowe, które mają taki kwadratowy wygląd, też ma to swój urok. Mamy tutaj oznaczenie R S, czyli Renault Sport. I jak stoimy przy masce, zerkniemy na jednostkę napędową, bo naprawdę koni jest tu sporo. Klapa otwiera się na siłownikach, co bardzo pozytywnie zaskakuje. Jeżeli chodzi o jednostkę napędową, którą mamy tutaj do dyspozycji, jest to, uwaga, silnik trzystukonny o pojemności jeden przecinek osiem litra z oznaczeniem T C E, czyli nic innego jak wtrysk bezpośredni oraz turbodoładowanie. Jeżeli chodzi o podzespoły instalacji gazowej, oczywiście są poukrywane, żeby nic nas nie kłuło w oczy i wyglądało po prostu jak w oryginale. To chyba tyle odnośnie jednostki napędowej. Przechodząc do tyłu pojazdu, należy wspomnieć, że te, ta wersja Megane, czyli R S, jest sześć centymetrów szersza od standardowej wersji Megane. I warto również dodać, że jest tu system four control, czyli tylne koła również są skrętne.
Mamy tutaj listwy progowe, takie wystające, które również poszerzają nam ten pojazd, więc naprawdę tych sportowych elementów jest tu multum. I teraz zatrzymujemy się przy kolejnym miejscu, którym jest oczywiście wlew do tankowania gazu, a mamy tutaj pełne złącze, czyli w praktyce najwygodniejsze rozwiązanie umieszczone pod klapką do tankowania benzyny, gdyż podczas tankowania przykładamy pistolet i tankujemy paliwo za około trzy złote, w zależności od okresu, w jakim będzie oczywiście tankowane. Przechodzimy do kolejnego miejsca, jakim będzie zbiornik do tankowania gazu. Natomiast zanim to nastąpi, zwróćcie uwagę, jak ten tył samochodu jest masywny. Smukłe lampy i tutaj bardzo istotny element, czyli końcówka rury wydechowej. No bardzo charakterystyczna. Ciężko mi teraz przytoczyć model innego samochodu, w którym taka właśnie występuje. Bardzo fajnie to dodaje też agresywności temu modelowi. I teraz otwieramy bagażnik, w którym znajduje się zbiornik do tankowania gazu. Zbiornik cylindryczny ma całkowitą pojemność pięćdziesiąt pięć litrów, jednak z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia zatankujemy do niego około czterdzieści cztery litry gazu. Sam w sobie bagażnik nie jest może imponujących rozmiarów, ma niespełna trzysta litrów pojemności, do tego jeszcze ten zbiornik, no za dużo tego bagażnika tutaj nie zostało, no ale prawda jest taka, że ten samochód raczej nie będzie jakimś wołem roboczym, gdzie będziemy przewozić różne rzeczy. To jest samochód ze sportowym charakterem, a zbiornik, który mamy tu zamontowany oraz, oraz instalacja gazowa na pewno sprawią, że będzie on ekonomiczniejszy w eksploatacji. Omówiliśmy już podzespoły instalacji gazowej, pora teraz sprawdzić trzysta koni mechanicznych w praktyce. Na wstępie przejażdżki pozdrawiamy pana Darka, który przyjechał do nas z Goleszowa i już od niespełna czterdziestu dziewięciu tysięcy przejechanych kilometrów będzie podróżował tym samochodem za połowę ceny. A uwierzcie mi, ten samochód potrafi swoje spalić. Przynajmniej na komputerze pokładowym pokazuje mi tu spalanie piętnaście na sto. Myślę, że to jest nieco zawyżony wynik przez ten komputer. Tak realnie myślę, że ten samochód gdzieś tak w granicach dziesięciu litrów spala na sto kilometrów, no ale to jednak do najniższych spalań nie należy. Poza tym wszystko będzie zależało od naszej jazdy. Jeżeli będziemy jeździć dynamicznie, no to te wartości spalania z pewnością będą dużo wyższe.
Jeżeli chodzi o wykonanie tego Renault, no to na pewno kubełkowe fotele, jak to na sportowy samochód przystało, czy też czarna podsufitka. Mamy również logo R S na kierownicy. Duży pionowy ekran inforozrywki, do tego elektroniczne zegary, klimatyzacja automatyczna, no to już to na pewno ten fakt nie dziwi. Więc pod względem wyposażenia naprawdę wszystko w tym samochodzie jest, co ma być. Jakość wykonania przyzwoita. Tak, przeglądając testy gdzieś tam na internecie, to mogą się, dowiedziałem się, że po prostu gdzieś tam ten plastik jest takiej kiepskiej jakości, natomiast ja uważam, że jest całkiem ok. Może nie jest jakiś mega miękki, natomiast nic tutaj nie skrzypi, nie zgrzyta, więc myślę, że jak najbardziej ok. Zakładając, że ten samochód spali dwanaście litrów benzyny na sto kilometrów, tak średnio w cyklu mieszanym, a myślę, że takie wartości mniej więcej tutaj będą. Jeżeli chodzi o spalanie gazu, to będą to wartości od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent potrzebnego paliwa to będzie gaz, plus dziesięć do piętnastu procent benzyna w celu dotrysku, więc przyjmijmy, że ten samochód spali około jedenaście litrów do dwunastu gazu plus litr do półtorej litra benzyny. Natomiast nie litrażowaliśmy go jeszcze tego samochodu, więc nie jestem Wam w stanie precyzyjnie tego potwierdzić. Teraz sprawdzimy, jak samochód przełącza się między paliwami. Wyłączamy w tym momencie instalację gazową, ale już ją uruchomiliśmy. Słyszałem tylko takie kliknięcie elektrozaworu i żadnych, ale to żadnych szarpnięć. Samochód identycznie pracuje na, od-, na obydwu paliwach, natomiast jak możecie się świetnie przekonać, patrząc na ceny na dystrybutorach, no wiecie, że gaz jest paliwem ponad dwukrotnie tańszym i to nie jest tylko teraz, ale już od bardzo, bardzo dawna. Jakie zatem będą korzyści po montażu instalacji gazowej? Po pierwsze, będziemy jeździć tak, z takim samym komfortem jazdy. Po drugie, nasze instalacje są objęte pięcioletnią gwarancją. Po trzecie, oszczędności i to niemałe. Myślę, że trzydzieści pięć do czterdziestu złotych nawet zaoszczędzicie na każdych stu kilometrach akurat w tym konkretnym modelu. Na tysiącu kilometrów będzie to czterysta złotych, natomiast na dziesięciu tysiącach kilometrów już cztery tysiące złotych, więc całkiem sporo. Posłuchamy teraz nieco brzmienia silnika.
Auto momentalnie się zbiera. Nie mamy zbyt korzystnych warunków pogodowych, więc nie chcę tutaj testować go przy jakichś większych prędkościach, natomiast od razu po wciśnięciu pedału gazu wbija do fotela, więc naprawdę zapas mocy w tym w tym modelu jest ogromny. W końcu no trzysta koni mechanicznych, ta konstrukcja tego samochodu, czy bryła, masa nie są największe, więc w stosunku do, do tej bryły czy też masy ta moc jest naprawdę bardzo duża. Tymczasem dzisiejszy odcinek dobiega już końca. Fajnie, że do Automixu przyjeżdżają także sportowe samochody z takim sportowym duchem czy też zacięciem. Kończymy ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zachęcam, choć nie zmuszam, do subskrypcji, aby móc oglądać takie materiały w przyszłości. Tymczasem dzięki Wam za uwagę i do następnego odcinka. Cześć!